Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym luźnym graniu, poniedziałkowym luźnym graniu. Niestety tutaj naszła pewna zmiana, znaczy żadna zmiana, po prostu za dużo natłok obowiązków. Mianowicie, spóźniony odcinek. Felix the Reaper i Idle Champions of the Forgotten Realms, Dungeon and Dragons. To sobie pominemy tego dungeona, bo to już chyba trzeci chyba raz dają tego dungeona, to sobie damy sobie na spokój. Zobaczymy Felixa. Zapraszam na odcinek. Okej, jeżeli nie znacie Felixa, ja nie znam Felixa, może ty nie znasz Felixa, warto się zapoznać, a może nie warto, zobaczymy. Felix the Reaper, developer Kong Orange, wydawca jest Daedalic Entertainment i data premiery, pierwsze wydanie 19 roku, a data wydania chyba z Early Accessu wyszedł 6 listopada 25 roku. 3D Puzzle, tak więc tutaj mamy niezależne łamigłówki, obsługa kontrolera, tryb jednego gracza. Tak to właśnie wygląda, za darmo do odebrania do 13 listopada 2025 roku. Mamy dostępne osiągnięcia, są jakieś dodatki, mamy Felix the Reaper Support Pack i Felix the Reaper za 30 zł, ewentualnie takie rzeczy. Tak więc tak to się prezentuje. Wymagania minimalne, jakie takie są, takie jakie widzimy, 4 GB pamięci, 8600 GTX i pójdzie chyba wszędzie. English, a właśnie. Jest po polsku, ponoć, to się jeszcze okaże. Zapraszam do gry. Tak to właśnie wygląda. Od razu przechodzimy do nowej gry na szybkość. To będzie szybki odcinek.
Well, Felix, on your way to your first working day as a field reaper, hmm?
O.
As any good instructor of the Ministry of Death, I'll be guiding you through these final steps into full field reaper territory. <clears throat> By the way, about your little quirk, as we've discussed, some of the other Reapers find it somewhat, unnerving. So, while you're in the field, do try to keep the dancing to a minimum.
Of course, there's your unusual motivation for becoming a field reaper. It's not exactly forbidden, but we have been through this, Felix. Being in love is not conducive to the kind of work we do at the Ministry of Death, especially since the object of your affection works for the Ministry of Life. I know you think your missions will provide a chance to run into her in the mortal realm. Where there's death, there must be life and all that. But you do know that you two are an impossible match. Right, Felix? Well, <laughs> don't say I didn't warn you. All right, enough of all that. Your first mission awaits, Felix. Classic scenario, a hunting accident. Now, if only I could find the full briefing. Hang on, Felix, sorry. Well, <laughs> I guess we don't need a formal briefing for a case as simple as this one. Stay tuned for more instructions once you've reached the mortal realm, Felix, and enjoy the passage.
Okej, czyli jesteśmy ponurym żniwiarzem, który pracuje w Ministerstwie
I suppose I have to improvise a bit without the briefing.
Śmierci.
I'll just try this, I suppose. Oh, remarkable. Oh, here comes the televator.
Windaport, okej.
Greetings, Felix. Are you ready?
<laughs>
Ah, I guess that's what you call keeping it to a minimum, then. Just go here.
Just go here. Ja tutaj się przeteleportuję na prawą stronę, bo tutaj na prawej stronie nic nie ma. Cześć, dzień dobry, klik. Jak on dziwnie chodzi. <laughs>
You've got moves, that's for sure. Try here, then. That's right. You cannot move into the sun. You've been paying attention, Felix. Go here now.
Okej, w promieniach słońca nie mogę się poruszać, okej.
Wait just a moment, please. Well, would you look at that?
Okej.
Go here. Oh, we forgot about the sundial, of course.
Aha, dobra, oczy.
Just a moment.
Tarcza słoneczna. O, tutaj jakie fajne.
And pop. Stay where you are and press push on the sundial, Felix.
Okej, patrz.
Great. I'll just check if you've been paying attention. Now, can you get here?
Can you get here? Ale gdzie? Aha, dobra.
Tarcza słoneczna. Proszę bardzo.
Well done. Let's get down to business, shall we? Wonderful. Now go to that skinny mortal and, click. <clears throat> Sorry. Pick him up.
Nie.
Oh, yes, I know that must have hurt. But then we got that tested too.
Dobra, okej.
Carry on.
Czyli teraz światło tak świeci, jesteśmy schowani za... Aha, dobra, okej. I teraz tak, żeby tak świeciło, to będzie chyba najlepsze. O.
Great.
Wait.
And now, wait for it, wait for it.
Wait for it.
There you are. Now, drag and drop. Just do whatever you need to do to get that human into the lethal position right over there.
Okej, mogę zrobić tak i tak. A, aha, muszę tam pewnie dojść. To zrobimy tak. O. Okej, ale po co ja go? A po co ja go tak tutaj?
Oh my, look at you, Felix. I'm impressed.
Samouczek, umiesz już wszystko.
Now get out. Your first human lifetime account is about to expire. Now let's see what happens when time unfreezes here. Very well done, I must admit. That dancing, cuddly Felix, and... Oh, what's this?
W trakcie misji.
Oh, no, no, this is bad.
Kurczę.
Can you hear me from the televator, Felix? I guess you can. Get back to the office immediately and I'll have the right, let's say, another briefing waiting for you.
Aha, okej.
I understand you've received the proper paperwork and made your preparations most diligently, of course. Medieval Europe and the 1980s New York. Some mix they gave you, huh? Well, let's get on with it. Okay, we'll just move on from the previous little exercise.
Okej.
Let's forget about that.
Przewodnik.
Now, on to your first real job. I'll talk to you in the mortal realm again.
Teraz będzie wypadek, tak? Zabij jelenia. A, teraz to będzie. Zabij jelenia. Dobra. Aha, czyli jesteśmy... Aha, gdy wchodzimy w świat śmiertelników, świat jest na stopie.
The televator traffic is terrible. The Ministry of Life televators Are a nuisance jamming up the space-time continuum. We have to... Oh! Here we are. Welcome, Felix. Now, let's do it properly this time. Always check out what happened when time froze.
Aha, dobra. Tutaj co się stało podczas zatrzymania czasu. Okej. Zabij jelenia. Dobra.
Ah, that's for me. I have to get on with other things, you know. I'll leave you on your own now. Stay in the shadows, and good day to you, Felix.
Okej, muszę do niego jakoś podejść. Czyli jak słońce będzie tak świeciło, to tutaj będę miał ciemno. Ale nie w tę stronę. Ale słońce świeci tylko tak. Dobra, no to dobra, no to w tę stronę. Czyli tylko w ten sposób. Okej. Chcę tańczyć, chcę wygrywać. Dobra. Igła z nitką. Zapomniałem kamery włączyć.
Felix, old boy, Betty can't hold you back at the end of each assignment. You can't expect to run into her at every turn of events. At least expire the right human first, then maybe. Now get in there.
Ministerstwo Życia może... Ministerstwo Życia może będzie chciało mi przeszkadzać.
Great work, and everything went according to plans and regulations. Just lovely. This makes an instructor proud, it really does.
Cel zrealizowany.
I believe he'll be fine on his own now.
Dwa razy byłem w słońcu.
I will only be checking in every so often.
Dobra, dosiądź jelenia. Okej. Co się stało podczas zatrzymania? Tutaj dwóch ziomków. Aha, dobra, to jest łepetek. Dosiądź jelenia.
Aha. Łeb musi trafić tu. Czyli tak. Nie, nie, nie. Tutaj. Który łeb? A, ten łeb. Jak to wygląda? On z tej strony tak płucze. Okej. A ja mogę przeskoczyć to? Mogę tu przejść, nie? Tutaj? Mogę to jakoś ruszyć? To, co to jest? Co to jest? Łe, dobra, okej. Przyciągnąłem to. Teraz tutaj muszę stanąć, no bo słońce idzie z tej strony. Dobra. Okidoki. Teraz tak, bo będzie szło z tej strony. Teraz słońce świeci tak, nie? Dobra, to jest pokazane, w którą stronę będzie świeciło słońce. Czyli tak będzie świeciło słońce, a tu będzie świeciło tak. Dobra, czyli na biały kawałek trzeba patrzeć. Teraz cyk. Z powrotem. Teraz słońce będzie stąd świeciło tak. Okej. Tylko dlaczego ja mam to tutaj powiesić? <laughs> Tam była karciana? Nie, puzzle. To było jako puzzle. Fajna łamigłóweczka. Fajna łamigłóweczka. Cel zrealizowany. Dobra robota. On tak średnio bym powiedział. W słońcu byłem dużo razy. Ze 4? No, ze 4. Dobra, jest okej. Teraz jest przenieś piwo. Oh yeah. Gdzie jest browarinio? Dobra, tutaj sobie siedzi chłop, żłopie browara przy jeleniu. Tym, co chyba upolował.
Dobra, okej. Mam mu przynieść piwo? Co ja jestem? Przynieś piwo. Kim my jesteśmy? Gdzie jest browar? Tu jest browar, dobra. I teraz tak, słońce będzie świeciło tak. Dobra, klikniemy to, co to się stanie? Cofa się to, dobra, nie wiem po co. Tak, wejdę tu, to to zasłoni. Mogę przejść tu. Teraz będzie świeciło tak. To to zasłoni. A co to jest? Nie wiem, dobra. Git. Po co to jest? Podgląd cienia. Przytrzymaj. Aha. Przytrzymaj i przyciągaj. Aha. Mogę sobie podglądać. Tylko po co mi to? Tak właśnie zastanawiam. Po co mi to? Gdzie to zrzucić? Dobra, niech tak będzie. Dam mu to. Teraz inaczej. A jak to wrzucę tu, to to da cień? Nie da. Nie, nie, nie. Daje cień. Dobra, to daje cień. To jest tylko i wyłącznie do cienia. Dobra. I... Okej. Tak, no bo jak świeci z tej strony, dobra. Tutaj muszę stanąć. O. Oh yeah. <laughs> Jak on tańczy. Proszę bardzo. Blady tancerz nie lubi słońca. No i to jest fajne, bo można sprawdzić, wtedy nie trzeba kombinować. Tu, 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 tu.
Cel zrealizowany, dobra robota. 0 razy w słońcu, 8 obrotów. Zagraj w hardkorową wersję dla elitarnych żniwiarzy, nie? Dobrze, co my tu mamy? Wypełnij beczkę kamieniami. Okej, tu są kamulce. I kamulce mają trafić do beczki. Co to jest? Aha, okej. Dobra, tak czy siak muszę je wziąć. Pyk, dziękuję. Aha, to jest okej. To muszę to zabrać. Tak nie przejdę, tak nie przejdę, tak nie przejdę, ani tak nie przejdę. Zaraz, a tak. Mam przy sobie kamulce. A jakbym postawił te kamulce tutaj. One dają cień? Nie, nie dają cienia. To by mi się przydało, tylko jak ja mam to wziąć? Znowu zapomniałem kamercy włączyć. To nie, to nie, to nie. Dobra, inaczej. Mi nie są potrzebne na razie kamulce, tylko to. Dobra. Dobra. Teraz to sobie położę tu. Będzie wymiana. Bierz to i to kładź tu. Dobra, i to tu. Zabieraj te kamulce. Nie, dobra, inaczej. Dawaj te kamulce, dawaj to.
Mam pewien pomysł. Tylko po co mi to drugie? Dobra, niech to sobie będzie. Dawaj to drugie. Po co mi to drugie? Dobra. Ty idziesz tu. I teraz z tym muszę jakoś zatańczyć. Dawaj to. Jakby to, gdzie by to położyć? Nie wiem. Wtedy mogę sobie tutaj stanąć. No. I dawaj, pyk. Pyk. Proszę bardzo, kamulce do beczki. Nie wiem po co to. Nie mam zielonego pojęcia. Cel zrealizowany. Dobra robota. Mój jeleń. Mój jeleń. To jest ostatni. Okej, okej. Teraz trzeba się... To ma trafić tu. Okej, jak mamy słońce w ten sposób, ale co mi to da? Wejdę tu, coś się stanie? Okej. Aha! I co z tego, jak ja z tego zejdę? Będę mógł to sobie zabrać. Teraz mogę gdzieś to położyć. Tak. I wtedy to daje cień. Na to przecież, to muszę położyć tu. No. Git. Teraz muszę to zabrać.
Jeżeli cień daje tak, to można by było to położyć tu. O. Wtedy mogę wziąć beczkę i zamienić na słomę. Zaraz, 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 dawaj to. No bo słoma mi nie jest potrzebna, a beczka mi jest potrzebna. Dobra, dawaj bekę. Dobra. Okej. Podejdę tu. Dobra, beczkę wrzucę tu. Nie, nie mogę. Raz, myśl, myśl, myśl. Dobra. Okej. Trzeba było beczką zablokować tak, żeby to nie wróciło. Dobra. Oh yeah. Dobra. Oh yeah. Oh.
Greetings, Felix. You've come a long way already. Impressive. But no Betty. Theoretically, this is where she should appear. Well, better luck in the next round. Now, get out.
Tym sposobem doprowadziliśmy misję do końca, tak więc te wszystkie nasze poczynania miały jakiś sens. W sumie na całą akcję zużyliśmy 18 obrotów, w słońcu byłem 3 razy, akcja aż 91 i przebyte pola aż 96. Następny rozdział polecam wam zrobić już samemu, sami, żebyście sobie pograli w następnym rozdziale, a nawet auto zwane klęską, tak więc będzie to jakieś czasy współczesne, mamy samochód. Gra do odebrania za darmo w tym tygodniu w Epic. Zapraszam serdecznie do grania. Dosyć ciekawa gierca. No, trzeba być fanem takich łamigłówek. Ja niestety fanem łamigłówek nie jestem, ponieważ nie umiem w nie grać. No i zwyczajnie w świecie. Nic innego mi nie pozostaje, jak wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.